Witam serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Jerzy Bielewicz ze Stowarzyszenia Przejrzysty Rynek. Pamiętany już przez Państwa, bośmy już kiedyś rozmawiali o sprawach bankowych, ale dzisiaj powodem naszego spotkania bezpośrednim jest taka akcja, która się jutro zaczyna, podjęta, dość brutalna forma protestu, czy dość radykalna forma protestu, bo grupa ludzi również z pańskim udziałem zdecydowała się jak za czasów komuny na protest głodowy. Dlaczego aż taka desperacja?
Po pierwsze, nie nawiązywałbym do czasów komuny, dlatego że no, to, co się u nas dzieje, można co prawda porównać z tymi czasami, ale ja myślę, że no, groteska, jaka odbywa się w naszym kraju, już przerasta pomału te czasy komuny. Nawiązałbym raczej,
Nawiązałem, że to takie poczucie bezradności było, że nic innego nie można było zrobić, tylko się głodzić i ryzykować własnym zdrowiem, żeby zaapelować, zwrócić uwagę rodaków na coś, tak?
ale jest historia tego, dlatego że spontanicznie, w sposób niezależny, szereg obywateli Polski poszkodowanych przez organa państwa podjęło takie głodówki latem tego roku.
Mhm. Mhm.
No teraz jest jesień, jest zimno, więc oni, że tak powiem, nie chcą narażać swojego życia czy zdrowia, więc zdecydowaliśmy się zebrać ich gdzieś w jednym miejscu i dalej protestować, dlatego że no, te problemy, które oni manifestują, są, myślę, bardzo ważne dla naszego kraju.
To złapmy byka za rogi. Dlaczego ta piątka, jeśli dobrze liczę, tak, tych pięcioro więcej.
Od 6 do 9 osób ma podjąć.
Dlaczego te osoby zdecydowały się podjąć, czy właściwie ponowić tak drastyczny protest? W jakiej sprawie przede wszystkim? Przeciwko bezprawiu powiadacie, ale chodzi konkretnie o jakie bezprawie?
Każda sprawa jest inna. My jesteśmy silni własnymi historiami.
A jaki jest wspólny mianownik tej historii?
To są organa państwa. Jesteśmy poszkodowani przez organa państwa, czyli wymiar sprawiedliwości, prokuratury, sądy, urzędy skarbowe, urzędników państwowych.
Mhm. Mhm.
Taki jest wspólny mianownik.
Każdej z tych historii.
Tak.
Mhm.
I jeśli wspólny jest protest, to również jest jakieś wspólne żądanie. Jak rozumiem.
Tak, oczywiście. Naszym głównym żądaniem, nie jedynym, ale głównym żądaniem jest weryfikacja orzeczeń prokuratury i sądów oraz weryfikacja osób, które te orzeczenia, czy osób, sędziów, prokuratorów, których nazwiska się powtarzają.
No i jedna z tych postaci, która się powtarza, to jest ta osoba rozsławiona dość niedawno jako sędzia na telefon. Wszyscy się domyślają, o którym sądzie w tej chwili mówię, jego przewodniczącym. Ale to jest tylko jedna z historii.
Sitwa z Gdańska, tak jak określił ją minister Gowin. Trudno się nie zgodzić z ministrem sprawiedliwości. No cóż, ja chciałbym zwrócić uwagę, że sędzia Milewski to nie tylko sędzia Milewski, ale przecież on w tych swoich wypowiedziach mówił o innych sędziach, których przywiezie z sobą, tak.
O pewnych ludziach. O pewnych ludziach, których wyznaczył.
Więc sędzia Milewski ma, że tak powiem, podwiązanych pod siebie innych sędziów.
Jak się można zapomnieć, bo to jest, no, nie dysponujemy tak czasem, myślę, że to jest pewien problem całej sprawy, że każdą z tych historii należałoby opowiedzieć, bo każda z nich jest wstrząsająca, każda z nich pokazuje kompletną bezradność obywatela wobec systemu państwa, no bo przepisy są takie, jakie są, prokurator coś umarza, można napisać zażalenie, wtedy sąd ponownie do niego kieruje, on jeszcze raz umarza sam, prawda, i tak się przeciętny Polak nie wie nawet o tym. Jak można się zapoznać z tymi sprawami, jeżeli ktoś chce wiedzieć, co się w Polsce wyrabia?
I ja jeszcze bym wrócił do tej środowiska gdańskiego, bo przecież chwilę później po aferze z Milewskim, czy chwilę przedtem, ja już dokładnie nie pamiętam, no były wspaniałe zdjęcia burłaków z Gdańska, z portu lotniczego w Gdańsku. No były filmiki z meczu Lechii Gdańsk, gdzie widzieliśmy zblatowaną władzę wykonawczą z władzą sądowniczą. Był tam też prokurator okręgowy. Więc to wszystko pokazuje, że mamy do czynienia jednak, tak jak minister Gowin powiedział, z sitwą i z układem.
No to jak
Przy czym moje doświadczenia i doświadczenia osób, które wezmą udział w proteście głodowym, są takie, że to nie jest tylko gdański układ, tylko te układy i układziki powtarzają się w różnych miejscach Polski. I tutaj chciałbym oddać, myślę, honor i hołd osobie, która podjęła taki protest głodowy w Gdańsku, przed magistratem w Gdańsku tego lata. Dzisiaj Nowy Dziennik doniósł, że ta osoba zmarła w dniu wczorajszym. To był pan profesor Dąbrowski, który został wyrzucony z chorą żoną z mieszkania. Jak sam opisywał swój protest, Dla magistratu mieszkania na Gdańskiej Starówce są bardzo cenne i wystarczy, ponieważ mieszkają tam emeryci, wystarczy trochę podwyższyć czynsz, oni nie mogą zapłacić tego czynszu i można ich w ten sposób eksmitować.
Mhm.
No, strajkował pod magistratem przez 40 dni, stracił 50 kilo. On chciał wziąć udział w naszym strajku. Rozmawiałem z nim kilkakrotnie przez telefon. Dzwonił, dopytywał się. Ustaliliśmy, że przyjedzie tutaj, znajdziemy mu mieszkanie, bo oczywiście nie chciałem, żeby podjął znowu tę
Tę głodówkę.
głodówkę i że będzie nas wspierał. No niestety ten plan nie wyszedł, gdyż profesor Dąbrowski zmarł wczoraj. Okazało się, że objawiła się cukrzyca i nie zdołał wyjść z tego stresu, jaki przyniósł dla jego zdrowia ten drastyczny protest.
To jedna z tych wstrząsających historii z wstrząsającą puentą akurat, także nawet przyznam, nie wiem, co mógłbym po tym powiedzieć, więc nabierzmy oddechu, odpocznijmy chwilę i zapraszam na drugą część rozmowy z Jerzym Bielewiczem. Proszę obok kliknąć.